No, witajcie moi kochani, zapraszam Was na prognozę na wrzesień. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie pasować, rezonować. Złoty tarot wyciągnie jak najwięcej z kart, żebyście Wy mogli wziąć do swojej tam sytuacji. Yy, wodniki, co ja chciałam jeszcze powiedzieć? To, to, aha, to jest czytanie, taka prognoza, tak? Karty mogą pokazywać już sytuację, która jest u Was, bo to jest energia, na to nie mamy wpływu. Yy, czy, yy, to jest na wrzesień rzekomo, a tutaj już takie yy, sytuacje u Was, czy tam akcje jakieś były i serduszka to karty też pokazują. Dlatego Wy wiecie, co u Was się wydarzyło i czy to pasuje do Waszego czytania. Wodniki, nie będę przedłużała, lecimy z koksikiem, tak? Dobra. Karty już wcześniej zostały potasowane, oczywiście oczyszczone z tej złej energii, kochani, i lecimy. Wodnik na wrzesień. No i brawo wy, siódemka mieczy. Brawo wodniczki. Ulala. U, tu już chodzi o jaką, no i karta wodnika. Dobra. Mhm. Mhm. Pojawia się i znika, i znika. W, u, lulu, ja, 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 ja. I będzie zwycięstwo, dobra. Teraz tak, u was, aha, u, co pokazują karty mi na spodzie talii. A, jest blokada, czwórka buław i siła, no i król monet. Słuchajcie, król monet to jest facet, który, są dwie opcje. Teraz tak, facet, który ma pieniądze, terroryzuje kobietę, która jest, no, jest z nim w związku, tak? E, ta kobieta ma full emocji, ale ona ma też siłę, żeby powstać i iść dalej. Karty pokazują, że ona chroni siebie i swoich dzieci w czwórce monet. Ona się kurczowo trzyma tego związku, rzekomo tylko dla stabilizacji, albo rzekomo, że nie może pójść gdzieś indziej, tak? Tu karty pokazują czwórce monet i czwórce buław, kochani, jeżeli bym miała to razem połączyć, jest związek, bo jest, ale jedna z par chodzi sobie, no, ścieżkami, o, kanałami, tak mogę powiedzieć. Jest też mężczyzna, który będzie miał trudności w pracy, związane, może być na jakimś stanowisku, na pewno jest taki surowy, ma jakieś swoje zasady, Tu król monet tutaj, że on chapie każdą złotówkę dla siebie. I karta siły jest, on chce dla swojej rodziny mieć tą stabilizację, ale tak naprawdę w rodzinie pokazuje się blokada. Dobra, zaczynamy czytanie ogólne. Siódemka mieczy. Teraz tak, co Was może spotkać? Uważajcie. Na jakiekolwiek podpisanie jakichś umów, jeżeli, jak to mam Wam powiedzieć, osoba, na przykład facet, który ma nieruchomość, jest facet od nieruchomości i do Was dzwoni, tam coś tamtego, jakieś nieuczciwe może mieć zamiary, bo jest to facet wysoki. Jest to facet, który ma już pewne zamiary i te zamiary cały czas u, po prostu ukrywał. Te zamiary wyjdą, coś on nagle zrobi z papierami, z jakąś wiadomością, cokolwiek będzie, to będą ukryte już wcześniejsze zamiary. Tutaj pokazuje się, że ktoś wybuchnie emocjami i ktoś się odetnie. I to będzie kobieta, która się odetnie od tego no, całego bałaganu. Jest mężczyzna, który jest po drugim związku, jest to mężczyzna, znaczy ma drugi związek, tak powiem. Jest to mężczyzna, który chce, on pięknie pie, znaczy gada głupoty, ale też i jest nie do końca szczery. Coś jest związane z, ze znajomymi, coś związane z pieniędzmi, od razu powiem tak. Karty pokazują, że on chce być na świeczniku i on będzie na tym świeczniku. Jakieś działania zrobi takie nieuczciwe, coś związane, mówię, szachermacher taki. E, kochani, jest kobieta, e, sprawiedliwość, jest kobieta, która czegoś nie widzi, nawet i ten mężczyzna. Teraz druga opcja. Jeżeli w waszym życiu pojawi się osoba, która się dziwnie ubiera, macie z taką osobą komunikację, że coś pisze i za chwilę znika i coś tam raz na y, y, ruski rok zaraz wam napiszę albo jakiś taki tekscik, ha, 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 uważajcie, bo jest to osoba nie do końca szczera, nic więcej o sobie nic nie powie. Jest to, tutaj jest, pokazuje mi się osoba, która w dzieciństwie miała, mm, jak to wam powiedzieć, no było surowo, tak? Ojciec lub matka musieli być tacy surowi i on pokazuje się, że on ma jakąś taką zasadę, tak? I on to wprowadza też w, powiem szczerze, w życie lub ma tutaj, jak są czwórka buław, była to, czyli on wprowadził te zasady w życie i robi coś teraz nieuczciwego wobec jakiejś też kobiety, która się albo od niego odcięła, no, bo musiała się odciąć.
Mhm. Jakieś... Poczekajcie, ja muszę to połączyć teraz. Albo się odcięła, albo się odetnie, ale tutaj nie, tutaj się ona odcięła, bo było, było coś nie... On się pojawiał i robił wam kongo-mongo. Jeżeli nie, to ta osoba się teraz pojawi i zrobi wam takie kongo-mongo. Teraz tak, jest mężczyzna, który z wami też komunikował się, on się ulotnił, pustelnik odchodzi do przyszłości, kochani, ta osoba będzie chciała zgody, ale i tak, i tak całej dupy nie pokaże. Jest to rycerz, to może być kochanek, to może być osoba też na jakimś stanowisku, ale ona będzie pieprzyć głupoty trzy po trzy, za przeproszeniem, i nie będzie miała racji. I to będzie mężczyzna, który będzie komunikował się z kobietą, a kobieta, tak jak tutaj macie, królowa, królowa mieczy i tak cztery monety, czyli to jest ta kobieta, która ma czakrę serca zablokowaną. Tej kobiecie serce, żeby facet rozgrzał, to musiał mieć chyba z dziesięć buław i jeszcze je, nie wiem, kręcić nie wiadomo co, i tak by chyba jej tę tą czakrę serca by nie rozgrzał. Teraz tak, wy pokazujecie się w, w roli księżyca. Jest kobieta, która ma urojenia. Jest to kobieta, która dużo też sobie wyobraża. Pamiętajcie, teraz będzie ten nów serduszka, nie patrzymy się w księżyc, nie patrzymy się, brońcie Panie Boże, bo jeżeli popatrzycie się w księżyc, a tutaj jest tutaj, że ktoś jest jakimś spełnieniem, ma dużo talentów, wierzy w siebie i nagle z, z, będzie no, ta pełnia, uważajcie, żebyście czasem nie żyli też taką iluzją, ale jest kobieta, która ma urojenia, jest to kobieta starsza, może wszystko czarno widzieć. A to będą te czarnowidzenie przez jakąś osobę, która będzie jej wcześniej też y, mówiła jakieś wiadomości, y, które będą y, no, nieprawdziwe. Dlatego uważajcie, bo ktoś będzie mącił. Teraz tak, pokazuje mi się osoba duchowa u was. W, w, w waszym, tu, po, znaczy duchowa, osoba, która zrozumiała coś i będzie chciała zgody. E, ta zgoda, tutaj wy jeszcze tego nie widzicie, ale to już e, pustelnik odchodzi do przyszłości. Tutaj ktoś będzie chciał zgody. Możliwe, że jakiś mundurowy, jeżeli nie, to facet taki postawny wie, czego chce. On nie był szczery. Coś jest między, e, słuchajcie, przez osoby trzecie. E, ktoś może coś załatwiać, jakieś sprawy. Zwracajcie na jakieś e, takie, no, czy na umowy, czy na jakiś model, czy cokolwiek robicie, bo tutaj macie gwiazdy, tu macie trzy monety, czyli to jest praca nawet w zespole.
Macie oszustwo. To musicie uważać. Ktoś będzie chciał jak najwięcej sytuacji. Pokazuje mi się tutaj, że ktoś będzie miał problem z albo wbicie się w żyłę. Ktoś, no bo tutaj jest mi pokazuje się pobranie krwi, ale będzie jakiś lekarz, który natychmiastowo będzie chciał konsultacji też z jakąś doktorką, która podejdzie do Was troszeczkę surowo. O. Macie jakąś kobietę, która ma stabilizację, jest to osoba, która się lubi wymądrzać, cesarzowa. Ja bym troszeczkę uważała, bo jest to osoba niezamiła. Ona jest taka jak wiatr, po prostu przyjdzie jedno, coś powie, potem przyjdzie drugie, coś powie i ona sobie jeszcze doda. To jest taka cesarzowa. Nie będę mówiła, że będziecie mieć pracę, że nie będę wam sądziła, bo ta karta mi cesarzową pokazuje, mam stabilizację, mam wszystko, ale to jest osoba wredna i to jest starsza osoba, od razu mówię. Pokazuje mi się kobieta, która tęskni za kimś i przed nią stoi wieża, od razu mówię. Są osoby, które, są dwie osoby, które rzekomo jej chcą zaszkodzić. Mhm, ale będę dopytywała. Siedem mieczy u wodników. Uuu, la la. Słuchajcie, ktoś będzie chciał od was wycyganić kasę. E, powie, że nie ma, a wy z koszyczkiem ładnie idziecie i dajecie. Proszę, ile potrzebujesz. Tu będzie, uważajcie na oszustów, na pieniądze, ale sześć monet mi zawsze mówi, że ktoś będzie potrzebował e, pieniędzy. Uważajcie, bo ktoś będzie nie do końca szczery. Jeżeli chcecie jakieś e, pożyczki czy cokolwiek, uważajcie, bo coś będzie nieuczciwego w papierach. E, tak na marginesie. Mm, widzicie, połączcie te karty. Oszustwo. Tutaj ktoś wychodzi z koszyczkiem i jest kobieta i tutaj jest ta sama kobieta, która czegoś nie widzi, yy, bo jest karta sprawiedliwości. Yy, Kochani, yy, to jest waga. Ja nie powiem, że ma być równowaga brania i dawania. Nie. Komunikacja. Jak ta osoba z wami będzie się komunikowała lub jak ta osoba będzie do was coś pisała. Zwracajcie na szczegóły, bo tu karty mówią, że ktoś będzie chciał, e, możliwe, że to wy, dobra, to ja ci pożyczę, nie martw się, a to będzie tylko weźmie i zrobi goodbye i będziecie bez kasy. Tu uważajcie, wodniki. E, możliwe, że coś przy pracy będzie też, e, że ktoś będzie coś potrzebował, a zwłaszcza, że jest kolor taki ala fiolet, coś tamtego, to tutaj ktoś chce coś też przywłaszczyć do siebie, dlatego na to zwracajcie uwagę. Sprawiedliwość.
I ktoś to może być nawet i z rodziny, to jest raz, będziecie podejmować jakieś decyzje, a wy czegoś nie widzicie. Możliwe, że macie jakiś plan, ktoś wam coś... Zobaczcie, tu macie to samo, czyli przez osoby trzecie, ktoś nawet z rodziny, przez znajomych, ktoś będzie chciał od was coś. Uważajcie, bo tutaj jest szachermacher. Tutaj, ale na wyniku macie też i zwycięstwo, czyli buławy, tak? To są działania, parę osób, tak? A wy no po prostu pokonacie te osoby. Tak mogę też tłumaczyć. Jakieś przeszkody będą, ale staniecie dziewczyny i chłopaki na świeczniku. Dobra, będziecie podejmować jakieś te, dwójka buław, jakieś decyzje. Wy wiecie, nawet jeżeli chodzi o związki, to wy wiecie, co wy chcecie, ale na razie siedzicie, bo się boicie. Boicie się ruszyć. No jak się boicie, to lepiej nie ruszajcie, ale możecie obserwować, jak to robicie, tak? E, gwiazda. Do was przyjdzie jakaś propozycja. Przyjdzie od jakiegoś faceta propozycja. To będzie propozycja fajna, ale uważajcie, żebyście w, em-, w troszeczkę tych emocji e, no, za bardzo nie pokazali, tak? Jest to facet, który jest wycofany, taki nieśmiały, ale coś wam zaoferuje, kochani, coś fajnego. Pustelnik. Aha. Osiem monet. Kochani, ktoś wyjdzie do was na zgodę, bo jest kobieta, która jest samodzielna, która coś tworzy i tutaj macie też tworzenie. Jeżeli połączymy, pustelnik odchodzi, teraz będzie odchodził do przyszłości, ktoś wychodzi. Tutaj jest kobieta, która ma zdolności manualne, która coś tworzy, która jedną rzecz szlifuje tak długo, żeby była idealna. Tak samo i wasza znajomość. Szlifujcie tą znajomość małymi kroczkami, a będzie to, powiem wam, znajomość na lata. I tutaj macie gwiazdę i też króla tego kielichów, czyli jakaś propozycja do was idzie, ale ktoś będzie chciał się, też się z wami pogodzić i potem wyjdzie z emocjami. Tylko pamiętajcie, nie wiadomo, co jest w tym kielichu, tak? Dlatego ja mówię, no jeżeli chcecie, ktoś wy, macie z kimś kłótnię, ktoś was przeprasza, e, zgoda jest, nic nie róbcie na siłę, nie wypominajcie, nic nie róbcie tak, bo ty to i będziecie powtarzać w kółko, bo kuźwa pierdzielnie. Od razu wam mówię, pierdzielnie, bo jest księżyc, tak? I słuchajcie, co jest najlepsze, są dwie osoby, które jakiejś kobiecie pierdzielnie wierza. Czyli tu Tutaj ktoś do Was przychodzi, tutaj jest facet, który się nagle pojawia, osoba, która robi zamieszanie i jest cesarzowa, matka, koleżanka, nie wiem. Jest, są dwie osoby i tutaj jest coś ukryte. Coś będzie zaraz po drugim u Was się działo. Ja nie słodzę, ja wolę Wam powiedzieć prawdę, a Wy wtedy albo będziecie wiedzieć i będziecie e, mogły e, po prostu ominąć, tak? I to jest na pewno facet, e, fałszywy rycerz. Jest to facet, który potrafi zgnębić. To pieprzy głupoty takie trzy po trzy, od razu Wam mówię. E, trzy monety, trzy monety. Co z tymi trzema monetami? Rydwan. Słuchajcie, coś Wam się zepsuje, coś jest ukryte, będziecie wydawać pieniądze na auto. Będzie wydawanie i to taka duża gotówka na auto. Jest to mała część ukryta w aucie. Od razu mówię. Tutaj jest siedem mieczy, jest sześć monet, czyli wy będziecie brać, wydawać. Jakaś pierdółka i to jest taka ukryta pierdółka, że będzie Wam ciężko to po prostu znaleźć, ale znajdziecie przy aucie, tak? Możliwy jest wyjazd gdzieś, mówcie mi, ze znajomymi. Kochani, zobaczcie, sprawdźcie auto, ale też zobaczcie na, na wszystkie takie szczegółowe, no, czy w, jedziecie do pracy, czy cokolwiek, zobaczcie na takie szczegółowe zamiary, tak? Bo sześć buław to będzie jakieś zwycięstwo w jakimś działaniu, ale to jest albo jakiś facet, który ma tatuaż, chorobę ze, ze skórą, e, będzie Wam pomagał, albo Wy macie coś takiego, co niektóre osoby i osiągniecie e, jakiś sukces, tak? Związany na przykład z pracą, ale to będzie takie konkretne, albo konkretny wyjazd w delegację, coś takiego. Ale tutaj będziecie wydawać kasę. E, teraz tak, no ten niegrzeczny rycerz mieczy. Co tutaj ten rycerz mieczy wodnikom chce przekazać? Ulala, słuchajcie, on się pojawi do, do kobiety, może być jakieś spotkanie, impreza. E, całej dupy nie pokażę, ale zrobi wam, e, słuchajcie, taka będzie wymiana zdań, że ktoś napisze, a kobieta będzie chciała może coś w emocjach, ale zakryje się. Ktoś tutaj w dziewiątce nie powie wszystkiego. Jest, jest to osoba taka tajemnicza, czyli będzie jakaś sprzeczka i jakieś spotkanie, ktoś zrobi wam e, awanturę o coś. Możliwe, że przy znajomych, przy jakiejś imprezie. Księżyc. Uuu, mówiłam.
Mówiłam. Będą jakieś komunikacje, wodniki. Yy, trzy miecze to są zranienia, ale tutaj jest ukryte i coś będzie nieuczciwego, czyli ta kobieta i te dwie osoby. Któreś tego będzie jakaś komunikacja, że kobieta po prostu będzie siedzieć wieczorem i będzie tylko płakać. Jeszcze dopytam te trzy miecze. No i będzie miała trudność, czyli będzie zmęczona działaniami. Ktoś ją dobija psychicznie. Są tutaj takie przygniecenie, czyli jakieś działania będą, bo macie tutaj już sześć buław, czyli sześć osób będzie was a, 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 przygniatać, będziecie mieć jakieś trudności. E, trzy, cztery, cztery, no pięć. No jakby nie patrzę, to jest tutaj też i sześć osób, bo jest jedna osoba, która jest siódemka, czyli to jest osoba e, tego, to czyli jest i król, e, ten rycerz, król, królowa, e, cesarzowa, jest pustelnik, jest, no to i sprawiedliwość, e, kochani, czyli e, jakieś działania osób e, trzecich są i zwłaszcza, że macie tu trzy monety, czyli coś nagle, coś nagle, coś ruszy przez osoby trzecie. Mówiłam, uważajcie, uważajcie, będziecie mieć trudność, coś będzie takiego no, ukrytego. Możliwe, że będzie jakaś komunikacja e, niemiła, co też tutaj macie na sytuacji. E, cesarzowa. A, cesarzowa kasę chce liczyć. Coś podwójnie, bo jej ucieka kasa. I jest arcykapłan, czyli dwie osoby są. Arcykapłan dobrze... E, słuchajcie, może macie w waszym otoczeniu dwie osoby. Jedna dobrze wam doradza, może to jest małżeństwo, ale tutaj ktoś liczy podwójne zyski, bo kapłan to jest też osoba, która coś bierze dla siebie, a, a cesarzowa to, która ma stabilizację, ale jest osobą wredną. Można powiedzieć tak, jest to osoba na pewno samotna, cesarzowa, i kapłan też to jest osoba po dwóch związkach. Kochani, to wy, wy, jeżeli jest po jednym związku i jest na przykład teraz w drugim związku, i to karty pokazują, że, bo arcykapłan zawsze jest po dwóch związkach, mi się pokazuje. To ka- karty mówią, że jest to osoba, która doradza, doradza, ale tylko dla swoich korzyści. I tutaj jest cesarzowa. Możliwe, że to jest cesarzowa, która dla swoich korzyści liczy pieniądze, a jest po dwóch związkach. Na to też zwracajcie uwagę. E, królowa mieczy, u wodników, lekarka czy adwokat? Uuu, lala. Jakieś sprawy do Was powracają, e, urzędowe na sto procent, sprawy zdrowotne, jakieś sprawy, które z, ktoś nagle odet-, odciął. Możliwe, że e, do kobiety, która ma e, ma, e, mówcie mi, e, no mówcie, kochani, tą e, blokadę serca, coś w rodzinie, dostanie jakiegoś olśnienia. To olśnienie jest z góry, tak? Czyli wasi przewodnicy chcą też wam dać pewną taką świadomość, dostaniecie, ale jest osoba taka, yy, która jest zablokowana, a ma nad sobą jak, jakąś osobę wyższą, czyli taki, od królowej mieczy to jest wyższy taki król mieczy, tak? Facet zimny, chłodny, ale konkretny. Jakieś sprawy powracają z przeszłości, które nie zostały dokończone, lub osoba z przeszłości. I tutaj jest do panów, powraca do was królowa mieczy, która was odcięła, tak? Odcięła, bo ktoś był nieuczciwy, nie do końca pokazał całej dupki. A wiecie, że mi się pokazuje zawsze siedem mieczy, facet, albo jest to facet, który ma swoją działalność, jest to facet mundurowy, albo facet kierowca, tak? Gdzie dużo ma też komunikacji z innymi. Sześć buław. Ulala. Wiecie co? Ktoś będzie działał na swoją korzyść. Ktoś, kto ma nerwicę, to jest raz. Ktoś, kto, kto ma urojenia troszeczkę. Ktoś, kto patrzy na świat z innej po prostu strony, tak? Nie potrafi się obrócić. Ale jeżeli mam połączyć te fakty, już macie księżyc, jest kobieta, która ma lekkie zaburzenia lub czarno wszystko widzi. Kochani, karty pokazują, że ona będzie na jakieś zwycięstwo pokona, ale te zwycięstwo zrobi tak, że ona całkowicie wpadnie w taką depresję, że nie będzie postrzegała innych możliwości. E, wisielec i tak, będzie jakaś rywalizacja, będzie konflikt w sobie, tak? No ale nie martwcie się, bo buława idzie. Czyli czas na zmiany tutaj, jeżeli to już mieliście, konflikt, jakieś działania drugiej osoby, co tutaj mi pokazują, bo tu macie już te dwie osoby, osoby z zewnątrz, tak? I są dwie monety. Yy, kochani, tutaj są dwie osoby, które mają konflikt, które się po prostu kłócą, działają, ale jedna z, z par chce iść i walczyć albo o tą kobietę, albo o tego mężczyznę, lub chce działać, a jednak nie działa, ale karty pokazują as buław. Czas na zmiany, czas iść i e, po prostu walczyć i będzie wywalczone. As buław to jest też i spotkanie, tak? Dla niektórych będziecie mieć spotkanie, no i może pójść taka buława, bo to jest karta seksu, mi przynajmniej pokazuje.
Kochani, ale jest i odcięcie, czyli będzie działanie i będzie komunikacja. I ta komunikacja, jeżeli mam mówić, działania będą ok, ale to będą działania takie na poziomie, ja Ci wszystkiego nie powiem, ja biorę na razie na rozum. Tu chodzi też o jakąś zgodę. Jakaś kobieta została bardzo mocno zraniona i teraz facet chce jakiejś komunikacji, chce jakiegoś spotkania. Spotkanie będzie, a, i bo macie z tą osobą też zawieszenie. Kochani, spotkanie będzie, nowy początek, będzie komunikacja, ale to będzie komunikacja taka chłodna. Jedno i drugie będzie takie mm, na pewno facet się odezwie. To mogę powiedzieć. O kurka wodna! Sorry wodniki, sorry, do, to będzie mundurowy. Kochani, jest to facet wysoki. Jest to facet, który ma swoje ego. To nie musi być mundurowy, ale ja tak powiedziałam, bo to mi zawsze pokazuje. Kochani, ten facet będzie miał komunikację i tu chodzi o tą panią. Oni są sobie przeznaczeni, ale i zawieszenie. I tutaj ta osoba powraca. Mo- możecie nawet rok czasu z sobą nie, nie odzywać się, ale ten mężczyzna ma taki konflikt w sobie, on chce działać. Tu chodzi, powiem szczerze, tu chodzi, że ten facet jest albo rozwodnikiem, albo też dużo przeszedł. I jest to facet, który się urodził ósmego, osoby, nawet i kobiety, które się urodziły ósmego lutego. Tak mi tutaj pokazuje. Jeżeli tak, to, to są osoby, które przeszły w dzieciństwie jakąś taką traumę przez rodziców. Możliwe, że byliście surowo e, karani, e, czy tam wychowani. No jakieś coś, coś jest z tym związane. Serca będzie odrodzenie i idźcie w to. Idźcie w to, bo niektóre osoby, przeważnie tutaj, e, bo Królowa Mieczy to jest, bardziej mi pokazuje się z bliźniaka, ale Król Mieczy to wodnik. Panowie, idźcie, bo warto. Ta kobieta odcięła się, bo tu chodzi o jakąś, powiem szczerze, zgodę. Mhm. Ale coś się musiało zadziać przez osoby trzecie. Coś się musiało zadziać przez osoby trzecie. I jest księżyc, czyli osoba, która widzi wszystko w czarnych kolorach. No wodniki, ja Wam wyciągnę kartę radę. Karta rada dla wodników. Możliwe, że będziecie mieć do czynienia też z policją, to ładnie do tego pana się uśmiechnąć. No i wiecie, tak łagodnie to on, on, on będzie fajny z wami gadał, taki, tego, bo Król Mieczy, jak mi się pokazuje, to też i policja, nie? Uwaga, kontrolka, ale kochani, jest to facet taki, będzie konkretnie, bo będzie się brał przepisami, ale Serduszka idzie, no, idzie go ładnie tak zagłaskać. Rada, trzy kielichy. Kochani, powiedziałam, coś jest związane przez trzecie osoby. I patrzcie, tasowałam i znów mi wylazła karta cztery monety. Czyli jest jakaś blokada. E, kochani, w rodzinie, znajomi, patrzcie, bo ktoś ubiera maskę. Trzy kielichy to jest jakieś spotkania, ale ktoś, ktoś komuś coś zazdrości. Jest to po prostu plaża, tak? Tam jest są dalej woda, czyli emocje, ale po, e, e, morze nie jest spokojne. Jednak nie ma tego, jednak coś komuś coś przeszkadzało. Jeżeli będziecie mieć jakieś spotkanie, zwracajcie uwagę, czy ktoś wam e, tak raz nie dopierdzieli, drugi raz czegoś nie dopierdzieli, to zwróćcie na nią uwagę, olejcie sytuację, olejcie, e, olejcie kobietę, olejcie faceta i wyjdźcie, bo ta osoba nie jest warta waszej znajomości, bo tutaj jednak ktoś komuś zazdrości czegoś. Moje kochane wodniki, to jest prognoza na e, wrzesień. Ja postaram się jeszcze zrobić wybierz kartę, może dzisiaj, może jutro, ale na pewno postaram się zrobić. Dla tak raz, dwa, trzy, wybierasz ty, serduszka. Ja Wam życzę czego? Na pewno Wam będę życzyła zdrówka, bo to jest najważniejsze. Będę Wam życzyła, żebyście każda osoba znalazła tą prawdziwą miłość. Jeżeli są osoby, które mają swoje ego, panowie, ego nieraz trzeba włożyć w kieszeń. Trzeba się zastanowić, dlaczego też taka sytuacja wyszła i przez kogo. Jeżeli byliście nieuczciwi, no to słuchajcie, warto się jest przyznać. Tak samo to dotyczy kobiet. E, serduszka. Ja powiem Wam tylko jedno. Jeżeli czekacie na tą prawdziwą miłość, ona przyjdzie. Trzeba mieć nadzieję. Nadzieja umiera ostatnia. Ta miłość nie przyjdzie Wam za tydzień, za miesiąc. Niech przyjdzie nawet za pół roku, ale żeby to była ta prawdziwa miłość, gdzie będziecie mieć podporę, gdzie będziecie mogli się komuś wypłakać, żeby ktoś by mógł Was też i przytulić, gdzie byście mogli iść na imprezę, pokazać się, żeby każdy też Wam zazdrościł, tak? Że znaleźliście taką swoją prawdziwą po prostu połówkę, gdzie możecie na siebie liczyć. I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam Was wtedy na mój kanał. Pozdrawiam.